TechMed to nowoczesne urządzenia medyczne dla całej rodziny. Termometry, ciśnieniomierze, inhalatory zawsze pod ręką. Skorzystaj ze zniżki minus dziesięć procent z kodem F M C dwadzieścia siedem News na techmed kropka p l.
Budujesz i sprzedajesz? Ekskluzywnie, komercyjnie, inwestycyjnie? Pokaż swoją ofertę na H M T V. Pierwsza telewizja o nieruchomościach.
Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiaj będziemy mówić o podatkach, ale w taki sposób dość podstawowy, generalny, czyli spójrzmy się na nasz, nasz to, co nazywamy system podatkowy i postarajmy się odpowiedzieć, czy w ogóle my mamy świadomość, jak on jest kształtowany. Są to dwa, tak, dwa zupełnie od siebie niezależne światy, z których pierwszy jest nieco lepiej znany, jest przedmiotem debaty, kłótni, nawet czasami kłótni politycznych. My jako podatnicy się często tam protestujemy przeciwko pewnym rozwiązaniom. Jest taki drugi, którego, który jest, jak to ładnie ktoś powiedział kiedyś, wprowadzany kuchennymi drzwiami, czyli podatki, które musimy jakoby wprowadzić, ponieważ wynika to z prawa unijnego. I co pewien czas potem się dowiadujemy, że może nawet te nowe daniny są przesuwane. Nawet ostatnio dowiedzieliśmy się, że tam pewna grupa tych nieznanych nam bliżej danin zostanie przesunięta tam do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, a miała być dużo wcześniej. I powiedzmy sobie o tym fenomenie, który, który charakteryzuje wyłącznie państwa Unii Europejskiej. Państwa te, zacznijmy od takiej podstawowej opowieści, teoretycznie mają suwerenność podatkową, że są państwami odrębnymi. Suwerenność, prawo do nakładania i kształtowania podatków należy do podstawowych prerogatyw państwa. Kiedyś nawet mówiono, że taką prerogatywą jest również bicie, tak co się ładnie kiedyś nazywało, własnej monety, ale już wiemy, że pod tym względem Unia Europejska tę, ten, no te nasze królewskie, ekskrólewskie prerogatywy zniosła, ponieważ mamy wszyscy prędzej czy później wprowadzić jednolitą walutę pod nazwą euro, czyli już nie, nie emi, nawet dzisiaj nawet takie formalizmy są dokonywane, że nawet emisja waluty narodowej w tych krajach, które które jeszcze, jeszcze się opierają, nie chcą wprowadzić euro, jest dokonywana w zasadzie pod nadzorem Europejskiego Banku Centralnego, tak zwanego E B C U. W związku z tym, wracając do wątku podatkowego, on przynajmniej w naszym przekonaniu, albo w większości naszych, nazwijmy to, urojeń, bo to tak już naprawdę są urojenia, na kształtowanie podatków należy do naszej suwerennej decyzji. To prawda, zgodzimy się co do tego, że nasza debata polityczna o tej pierwszej wizji, tej pierwszego, tym pierwszym, o tym pierwszym obrazie prawa podatkowego, no taka bardzo, nazwijmy to, zażarta nie jest. Wiemy, że przy, ktoś przynosi w teczkach jakieś projekty, które są następnie uchwalane, czego, o czym nieraz już w tym cyklu miałem okazję mówić, chociażby ów K S E F, czyli Krajowy System e-Faktur, który przyniesiono w teczce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Tak, tak, to jeszcze jest poprzednia koalicja rządząca, ale z ochotą realizowane są te pomysły przez ich następców, którzy jakoby przynajmniej w wielu dziedzinach eksponują różnice, nawet zasadnicze różnice poglądów i, i nawet ukształtowano takie sobie dość smutne, y, smutną, smutne pojęcie wojny polsko-polskiej, y, która się toczy między dwoma częściami tak zwanego politycznego duopolu. Ale tej wojny polsko-polskiej w dziedzinie tej podatkowej to tak praktycznie rzecz biorąc nie ma. Te wszystkie pomysły, które zresztą z reguły krytykujemy jako obywatele, są wspólnie i w takiej całkowitej zgodzie realizowane przez, niezależnie od tego, która z części tych, tego duopolu rządzi. Ale, ale jednak, no jednak tam na, na zasadzie nagrody pocieszenia chciałbym powiedzieć, że jednak te podatki, y, które uchwala nasz parlament z własnej inicjatywy, y, są jednak jakimś tam, no jakimś są objęte jakąś tam mniejszą lub bardziej, bardziej czytelną debatą, sporem. Te projekty są publikowane, czyli odbywa się pewna, pewien rytuał, pewna, no, ładnie się procedura legislacyjna, w której teoretycznie nawet każdy z nas może w ten czy inny sposób uczestniczyć. Oczywiście nasze głosy nie mają, jak wiadomo, żadnego, co do zasady żadnego znaczenia, ale tu wychodzimy z tego artykułu, tak, bo to w Konstytucji jest napisane, to jest artykuł dwieście siedemnasty Konstytucji, że, że podatki w naszej ojczyźnie, no niepodległej oczywiście, mogą być wprowadzane wyłącznie ustawą.
No ale jest ta druga, druga, nazwijmy, drugi obraz, taki ten, tej, tych, tych danin publicznych, bo to czasami tam się nie używa słowo podatki, żeby to nie drażnić obywateli. I te podatki kształtuje się w jakichś dziwnych procedurach unijnych. Tam jakieś są dyrektywy, które tam ktoś tam nad nimi, liczące setki stron, tam ktoś tam nad nimi debatuje, potem się ktoś tam, ktoś głosuje te dyrektywy, przyjmowane są, a następnie potem się okazuje, że z tych dyrektyw wynika nie mniej, ni więcej, tylko że my zgodziliśmy się, tak, na to, żeby wprowadzić w Polsce jakieś podatki od, od śmieciowe, prawda, tam te wszystkie E T S-y, prawda, tam nawet podatki, nawet ponoć uchwalono podzielenie się z Unią Europejską akcyzą, tak, akcyzą od wyrobów tytoniowych. I, i my potem zaskoczeni wiemy, że albo się dowiadujemy jako ostatni, że to już się ktoś na to zgodził, że, że nie znalazł jakiejś tam większości, żeby tego zablokować, czyli to, czym się pasjonują i słusznie zresztą politolodzy, a co tyle tylko oznacza, że my jako obywatele dowiadujemy się o tym jako ostatni. Diabli nas biorą, prawda? Dlaczego się tego przedtem nikt nam nie powiedział, że coś takiego się szykuje? Dlaczego nie postawiono w debacie publicznej takiego oto, nazwijmy to, dylematu, że ktoś tam w Unii Europejskiej, w ich organach, bo, bo mówimy o organach Unii Europejskiej, zamierza na przykład wprowadzić to właśnie tymi tylnymi drzwiami nowy podatek, a my będziemy musieli go grzecznie wdrożyć do naszego systemu prawnego, bo, bo inaczej grożą nam jakieś gigantyczne kary, które tam ktoś wyliczy, potrąci, więc jakiś działa jakiś taki, nazwijmy to jakiś taki trochę potworny system proceduralny, którym jakoby nie pozostawia nam nic do gadania. Stąd powiem najprościej, to może to jest tak banalne, że, że aż dziw bierze, że nikt tego wcześniej nie postawił. Dlaczego tego rodzaju projekty realizowane w tych, z tych bizantyjskich procedurach unijnych, które bezpośrednio ostatecznie dotyczą nas, obywateli, które są w istocie wyjęte spod naszej jurysdykcji, bo my mamy potem grzecznie to tylko zaimplementować, Dlaczego nikt tego nie stawia w debacie publicznej? Czyli powiem, mówiąc najbardziej po prostu, ja bym sobie tak to naiwnie wyobrażał, że jest jakiś tam projekt Komisji Europejskiej czy innego bardzo ważnego organu i ten, on, ten projekt jest przedmiotem debaty i ktoś powinien nam przedstawić, no ci, którzy tam są, no, ci nasi reprezentanci, i przedstawić nas, nam jako obywatelom i powiedzieć, o drodzy obywatele, czy, no, czy się na to, co jest, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Ja wiem, że jestem naiwny i to w sposób dość na wręcz dziecinny, ale, ale przecież o podatkach nic o nas bez nas. Cała istota parlamentaryzmu wywodzi się z tego sporu między władzą a władzą wykonawczą, czyli wtedy władzą królewską, a władzą reprezentowaną przez tak zwany lud, a wcześniej stany, tak zwane w niektórych krajach nazywane generalnymi, od prawo do nakładania podatków. Ten spór ma charakter ustrojowy i to, że chyba przyzwyczailiśmy się do tego, że na pewno nie powinno być tak, że bez zgody polskiego, bezpośrednio polskiego parlamentu nikt nie nałoży na, na nas jakichkolwiek dodatkowych czy też nowych obciążeń fiskalnych. Jeżeli mamy taką, no już taką dwustopniową strukturę quasi-państwową, że my jesteśmy państwem o ograniczonej suwerenności, a potem jest taki, taka organizacja, która tam może coś uchwalić, co będzie na nas, nas wiązało bez naszej wiedzy i zgody nas, naszej reprezentacji, no to może przywróćmy tutaj tą, znaczy postawmy sprawę na nogach, bo stoi chyba na głowie, żeby w tym systemie politycznym, zanim tam ktoś tą rączkę podej- podniesie, uchwalając te różnego rodzaju przepisy unijne, żeby była jednoznaczna legitymacja ze strony obywateli, żeby było wiadomo, że nam to przedstawiono i że poddaliśmy to debacie publicznej, a następnie wyrażono opinię, czyli politycy by, by działali w ten sposób, może to znowuż naiwność moja przekracza pewnie już granice, nazwijmy to surrealizmu, natomiast tak by sobie wyobrażałbym lojalne rządzenie, że ci, którzy wtedy nas reprezentują, mają większość, powiedzą, my chcemy mieć zgodę naszych potencjalnych przyszłych wyborców na naszą zgodę na, w, tem, w tamtych procedurach na uchwalenie tych nowych obciążeń podatkowych. I powiem, że Że to nie tylko chodzi o pewne, nazwijmy to nasze bezpieczeństwo, nasze bezpieczeństwo, że jednak mamy przynajmniej chociaż pozory wpływu na to, ile pieniędzy nam ktoś zabierze, ponoć w interesie publicznym, ale problem jest znacznie poważniejszy. To, co przychodzi z via Bruksela do nas w prawie podatkowym, to, to koszmar tego, jakość tego, tych już nie mówię nawet o merytorycznych absurdach, które tam są, ale i nawet jakość legislacyjna, to wołają przysłowiową pomstę do nieba. My oczywiście słusznie narzekamy. Nie zawsze zresztą tak było, no ale teraz mówimy, jak się za podatki tej, w tej pierwszej odsłonie, tej fasadowej, wzięli tak zwani ludzie z rynku, no to to bełkot, który tam jest, jest czymś dla nas powszechnie niezrozumiałym i nawet podatnicy mówią wprost, my tych, tego, tych, tego bełkotu nie czytamy, bo tego zrozumieć się nie da. I ja wiem, że w tym jest pewna metoda pisać bełkotliwe przepisy potem, żeby nie ograniczać tych, którzy będą je stosować, jakimkolwiek treścią merytoryczną, która może jednoznacznie wynikać z tychże wypowiedzi, z tychże słów, które tam, zdań, które używa ustawodawca. Ale pod tym względem i tak te nasze przepisy są dużo lepsze od tego, no, czegoś, czego nawet, nie, żeby nie używać ostrożnych określeń, bo bełkot to by było wbrew pozorom dość oględne określenie dla, dla tego, co tam z tego przepisów unijnych wynika. Poza tym one są nie tylko, nie tylko ich jakość jest przerażająca. Niektórzy nawet twierdzą, że w tej procedurze to może pogodzą się ci, którzy w niej uczestniczą, pogodzą się tylko wtedy, kiedy to jest tak byle jak zrobione, żeby każdy mógł na swoją stronę to, no z tych polityków, którzy na swoją stronę zinterpretować, ale to jest coś znacznie gorszego. To jest jak, jakość merytoryczna tych pomysłów jest, jest absurdalna, często, tak się to ładnie nazywa, kontrskuteczna. Pod, to był taki przykład zmian w podatkach tych, które są harmonizowane, czyli nie tych wymyślonych przez Unię Europejską, tylko tych harmonizowanych przez Unię Europejską. Jak wiemy, czasami obecny w naszych spotkaniach podatek od towarów i usług ukształtowany już pod wpływem Unii Europejskiej, ten nowy, no ta nowość to jest dwadzieścia jeden lat, ten podatek był przez pewien czas przez Unię Europejską uszczelniany.
Tak, tak, i nawet były przepisy, jakie to można wprowadzić, instrumenty uszczelniające ten podatek i między innymi wśród nich było tak zwane krajowe odwrotne obciążenie, które polegało na tym, że, że całe branże zwalniano w istocie od tego podatku, które, którego nie musiały już płacić, ale za to miały zwroty tego podatku, prawda? Czyli taką ukrytą stawkę zerową wprowadzano. Ja wiem, że to brzmi absurdalnie, ale takich absurdów mogę opowiedzieć znacznie, znacznie więcej. Czyli nie tylko tu idzie o te imponderabilia ustrojowe, że jednak w końcu to obywatele muszą nie tylko mieć wpływ, ale przede wszystkim wiedzieć o tym, kto tam nas w jaki sposób chce tylnymi drzwiami opodatkować, ale przede wszystkim chrońmy się przed byle jakością legislacyjną i merytoryczną tego, co tam się tworzy. Ja wiem, że już teraz to nikt to nie wierzy, ale ja nie bez zażenowania przypomnę, że przed ponad dwudziestu laty, kiedy tam przygotowywano te unijne wersje V A T-u, akcyzy, to takie śpiewał nam taki chór klakierów, którzy, bo to przepraszam, inaczej nie można nazwać, który opowiadał, że to będzie wszystko proste, czytelne, jednoznaczne i nie, i nie będzie potrzebowało setek tysięcy, a w zasadzie milionów interpretacji, bo wtedy sobie nikt nie wyobrażał, że można kilkadziesiąt tysięcy interpretacji urzędowych wydawać co każdego roku. No przecież wszyscy wiedzą, że tego się poznać, opanować, zrozumieć po prostu nie da. I to nie tylko dotyczy obywateli, ale także organów podatkowych, które te interpretacje no przynajmniej powinny znać. I tu na marginesie, a w zasadzie kończąc ten wątek, ale ta, to jest glosa marginalis, czyli coś w rodzaju refleksji podsumowującej, nieco bardziej ogólnej. Te, ten cały bełkot, ten zwłaszcza ten, tą, te bełkoty interpretacyjne po prostu trzeba zapomnieć, tak jak zapomnieć trzeba błędne, czy też niestosowne, albo po prostu najzwyczajniej po prostu głupie przepisy, które albo po prostu nie należy stosować, a najlepiej uchylić i zapomnieć o nich. To owa amnezis była błogosławieństwem przez wieki. O głupocie, to prawda, i o mądrości też nam się zdarzało zapominać, ale jednak amnezis zwalniająca nas z pamiętania tak naturalnie czegoś, co było głupie, nas niejako rozgrzeszała. Ona nas wyzwalała z tego terroru rzeczy niemądrych poglądów. Natomiast niestety sztuczna inteligencja ma zamiar podtrzymać ten cały bełkot, tą całą, nazwijmy to, bo ona, tylko w te, ona jest tylko jedyna w stanie, ilość tych informacji jest tak wielka, że nie sposób je selekcjonować w sposób tak na zasadzie innej niż po prostu przez nieczytanie i zapomnienie. Ponoć mają powstać takie umiejętności, albo nawet już są, żeby ten cały przerażający bagaż bełkotu i tych błędnych z istoty, i to nie tylko w sensie prawnym, ale merytorycznych poglądów interpretacyjnych, będzie nas terroryzować przy pomocy sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja podtrzymuje wszystko to, co obejmie, jeśli obejmie rzeczy niemądre, żeby użyć oględnych określeń, to będziemy przechowywać, nazwijmy to, zasoby z głupoty, którą powinno się zapomnieć. To gorzkie stwierdzenie, ale, ale jak najbardziej od, odnoszące się na marginesie naszego dwudziestoponadletniego dorobku w naszej, w naszej świadomości podatkowej. I to tak pro memoria. Jeszcze raz bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.